Witam serdecznie, szczęść Boże. Wcześniejsze rozdziały Ewangelii Mateusza pokazują, że Jezus nie boi się podejmować tematów trudnych, tematów kontrowersyjnych. O ile wcześniej to Jezus był prowokowany przez swoich przeciwników do tego, żeby się takimi tematami zajmować, o tyle dzisiaj we fragmencie Ewangelii, który za chwilę rozważymy, który też będzie podany na dole w komentarzu pod tym filmikiem, Jezus sam z siebie wywołuje temat bardzo trudny, temat, który nawiązuje do tego, co dzisiaj jest powodem dla wielu do odejścia od Kościoła, do zanegowania instytucji, do zanegowania też kapłaństwa, do takiego patrzenia trochę z dystansu na to, co dzieje się w Kościele. W takim kluczu też spróbujmy tą Ewangelię usłyszeć. I na początku trzeba zaznaczyć to, co też podkreśla ewangelista, że Jezus zwraca się do tłumów i do swoich uczniów. W innych miejscach Ewangelii Jezus mówi wprost do tych, których krytykuje. To słowo dzisiejsze, chociaż będzie słowem, w którym bardzo ostro, ostro Jezus wypunktuje pewne błędy, pewne wady, pewną obłudę, to jednak to słowo nie jest skierowane do tych, których Jezus będzie krytykował, ale do nas. Może czujesz się uczniem Jezusa, jesteś blisko Niego, może nawet jako uczeń Jezusa jesteś klerykiem, księdzem, siostrą zakonną, ewangelizatorem. Może czujesz się jednym z tłumu, czyli kimś, kto tak trochę z dystansu patrzy na Jezusa, jesteś zaciekawiony tym, kto to jest. Może tak jak niektórzy z tłumu też szukasz troszeczkę haka na Jezusa i z tego powodu chcesz trochę poznać Ewangelię. W każdym razie Jezus to słowo kieruje właśnie do nas. I co takiego Jezus mówi? Miejsce Mojżesza, czy na katedrze Mojżesza zasiedli nauczyciele w piśmie i faryzeusze. To znaczy, że możemy to zrozumieć łagodniej, po prostu, że są dzisiaj ludzie, którzy w imieniu Mojżesza przemawiają. Że dzisiaj są tacy, którzy interpretują, którzy przekazują prawo, które kiedyś Bóg dał przez Mojżesza. Ale można też to zrozumieć ostrzej. I tutaj Jezusowi raczej chodzi o to drugie, że są tacy, którzy przywłaszczają sobie miejsce Mojżesza, którzy stawiają siebie na miejscu Mojżesza, którzy uzurpują sobie to, co było, powiedzmy, zastrzeżone dla Mojżesza. Być może też po swojemu troszeczkę to, co Mojżesz przekazał, naginają, stawiając siebie w jego miejscu. Gdyby to słowo było wypowiedziane dzisiaj w XXI wieku, co Jezus by powiedział? Na moim miejscu, na miejscu Jezusa zasiedli kto taki? Księża, biskupi, kardynałowie, papież, animatorzy wspólnoty, ewangelizatorzy. Są ludzie, o których dzisiaj Jezus by powiedział, nawet, że są potrzebni, są niezbędni do tego, żeby głosić Ewangelię.
Są ludzie, którzy są niezbędni do tego, żeby dzisiaj w moim imieniu przemawiać. Ale możemy to też rozumieć w tym drugim znaczeniu. Są tacy, którzy zajmują dzisiaj moje miejsce, którzy pchają się na to miejsce, które jest należne tylko mi. I tu już pojawia się, nie, to ogromne ostrzeżenie. Tu na chwilę się zatrzymajmy i warto się zastanowić, czy w twoim życiu, czy w twoim kontakcie ze Słowem Bożym, z Jezusem, nie jest tak, że ktoś zajął miejsce Jezusa. Mówię o tym, bo nawet nagrywając filmiki takie jak ten, zapala mi się często taka pomarańczowa lampka ostrzegawcza, czy kiedy sam korzystam z różnych komentarzy. Czy nie jest tak, że komentarz zastąpi osobisty kontakt ze Słowem Bożym? Bardzo bym chciał, żeby te nasze rozważania do Ewangelii, spotkania ze Słowem były inspiracją, było może takim dopowiedzeniem czegoś, pokazaniem troszeczkę z innej strony Ewangelii, ale po to, żeby później osobiście, przynajmniej przez chwilę, żebyś też usiadł i sam zapytał, co Jezus chce powiedzieć Tobie. Żeby nie było tak, że komentarz zastąpi tego, kogo komentuje, kogo próbuje pokazać. Ale wróćmy do tekstu. Dalej Jezus mówi, czyńcie i zachowujcie wszystko, czego was uczą, ale nie naśladujcie ich czynów. I później następuje długa lista wykroczeń, wad, grzechów tych, którzy są powołani i zaproszeni do głoszenia Ewangelii. Mówią, ale sami nie czynią tego, co mówią. Przygotowują wielkie ciężary, ale sami tych ciężarów nie chcą tknąć nawet palcem. I tak dalej. Znasz na pewno takie osoby, które głoszą Ewangelię. Może to jest twój wikariusz, twój ksiądz proboszcz, może to jest twój rodzic, babcia, dziadek, sąsiad, osoba ze wspólnoty, osoba z parafii, która głosi Ewangelię, która mówi o Jezusie, a jednocześnie widzisz, że sama tym nie żyje, która jest w tym zakłamana, obłudna, która robi to, tak jak później Jezus mówi, dla własnej chwały, dla jakiegoś zysku, z powodu chciwości materialnej. To jest fakt, są tacy ludzie i nie ma co się oszukiwać, że tak nie jest. Jezus też wprost o tym mówi. Ale co Jezus mówi do nas? Nie do tych ludzi, ale do nas. Znaczy do mnie jako do księdza to mówi podwójnie, i jako do osoby głoszącej Ewangelię, i jako do swojego, powiedzmy, ucznia. Tak? Ale co mówi do nas właśnie jako do uczniów? Mówi, słuchajcie ich nauki. Czy w takim dosłownym tłumaczeniu strzeżcie tego słowa, które do was kierują, ale uczynków nie naśladujcie.
To, że ktoś, kto głosi Ewangelię, nie żyje Ewangelią, nie może być dla nas wymówką czy usprawiedliwieniem do tego, że sami tej Ewangelii nie będziemy przestrzegać. To, że ktoś, kto mówi prawdę o Jezusie, sam się do tej prawdy nie stosuje, nie znaczy, że to, co mówi, jest kłamstwem. Przypomina mi się tu takie, myślę, znane stwierdzenie, tak? Nie bądź świętszy od papieża. Czytając tą Ewangelię, słyszę coś innego, słyszę właśnie bądź świętszy od papieża. Bądź świętszy od księdza, który głosi ci kazanie. Bądź świętszy od rodzica, który każe ci iść do spowiedzi, który każe ci chodzić do kościoła, a być może sam już dawno u komunii nie był. Niezwykle trudne zadanie. Łatwiej jest powiedzieć, on tak żyje, więc ja też. On mówi o Bogu, ale sam takiego Boga może nawet nie doświadcza, więc to znaczy, że kłamie. No właśnie nie. Jezus mówi, przyjmuj to, co jest prawdą, stosuj się do tego, co jest prawdą, ale uczynków nie naśladuj. Przypomina mi się też tutaj rozmowa z pewnym księdzem, z pewnym doświadczonym bardziej kapłanem, kiedy sam, bo sam nieraz doświadczam tego, że nie dorastam do Ewangelii, którą głoszę i sam nieraz doświadczam to, że słowo, że nawet wymagania Ewangelii nieraz mnie przerastają i pytałem, jak to jest, czy mogę to głosić? Czy mogę głosić coś, z czym sam mam jakąś tam trudność? I ten ksiądz mi powiedział tak, masz prawo, nawet masz obowiązek głosić Jezusa. Masz obowiązek pokazywać prawdę o tym, kim jest Bóg. I dzielę się tym dlatego, żebyśmy właśnie słuchając kazań, słuchając rozważań, słuchając świadectw, jakichś zachęt, czy co jeszcze trudniejsze, słuchając napomnień z ust ludzi, którzy sami mają jakiś problem, jakiś dylemat moralny, sami mają trudności z wiarą, żebyśmy zwracali uwagę na słowo, na to, co mówią, żebyśmy to słowo przyjmowali do serca, zachowywali, żyli według tego słowa, a ocenę tego człowieka zostawili Jezusowi. To, co między nim a Bogiem, to już zostawmy Bogu. Na koniec dzisiejszej Ewangelii Jezus jeszcze daje takie wytyczne już konkretnie, konkretnie do nas. Tak jakby mówi, jeżeli widzisz, że ktoś taki jest pyszny, to ty bądź pokorny. Mówi, nie tak będzie wśród was, jak wśród nich. Wy nie bądźcie do nich podobni. Jeżeli ktoś taki jest nieuczciwy, jest chciwy, no to ty bądź hojny, ty bądź uczciwy, ty bądź prawdomówny, ty bądź szczery. Jeżeli ktoś taki jest leniwy, ty bądź gorliwy. Jeszcze raz powtórzę, bądź świętszy od papieża.
I tego Ci życzę. Niezwykle trudne zadanie, ale mam nadzieję, że z Bożą pomocą do wypełnienia. Zadanie słuchania Ewangelii, niezależnie od tego, z czyich ust Ewangelia jest głoszona, i stosowania się do niej, podjęcia trudu pracy nad sobą. I też na to Ci błogosławię i życzę dobrego tygodnia. Szczęść Boże.